Mm, ilość e, ludzi, których tam poznałem, bo naprawdę było tam bardzo wielu harcerzy i zdążyłem się już z kilkoma osobami zaprzyjaźnić.
Moje pierwsze święto chorągwi to było troszeczkę mnie zniechęciło, bo pogodę mieliśmy straszną.
Które to było Święto Chorągwi?
Pierwsze wtedy moje w Łodzi.
Ale gdzie?
Pogodę mieliśmy wtedy straszną.
Łódź pozdrawia. <laughs> Sorry, chcieliśmy jak najlepiej.
Było nas tak dużo osób i można było poznać.
Nowy.
Na przykład jak koleżankę miałam w Radomsku, to było chyba jedno z takich świąt, gdzie mogliśmy razem je obchodzić i się spotkać.
Mhm.
Na pewno dobrej zabawy, poznania wielu ludzi i no, przede wszystkim yy, zapoznania się z czymś nowym.
Że będzie to interesujące jakieś doświadczenie może w naszym życiu harcerskim.
If I wanna be rich, I've got to find my soul. Oh, before I sleep. If I wanna be rich, I've got to turn.
Pierwszy punkt to będzie wyczyn. Hasło wyczyn naprawdę bardzo, tym bardziej trasę wędrowniczą oddaje niesamowicie, bo osiemnastogodzinna gra terenowa, to, no, to samo w siebie przecież jako wyczyn, a to dopiero jeszcze rzeczy, które będą realizowane. Wyczyn. Integracja, bardzo stawiamy na to, żeby było też miejsce na integrację, tak samo jak kawiarenki, bo na przykład zauważyłem w latach wcześniejszych, że jest dobrą kawiarenką, żeby tam się zebrać. Trzeci, chyba służba, ponieważ też skupiamy się na czterech służbach i, i chcielibyśmy przybliżyć sam fakt służby Straży Pożarnej, Policji, Wojska i Ratownictwa.
Mhm.
Więc to też będzie rzecz, którą będziemy bardzo chcieli e, nakierować i to, żeby też na przykład miasto zobaczyło, że my też potrafimy współpracować z tymi jednostkami.
Do Święta Chorągwi jeszcze tylko nieco ponad miesiąc, ale jak widzicie, wszystko się tutaj składa na to, że to będzie naprawdę dobry zlot. Piękna pogoda, duży kawał zielonej przestrzeni, brakuje tylko ludzi i całej tej atmosfery.